Cześć, ja witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj jest to aktualizacja. Odcinek z dzisiejszej aktualizacji. Jest środa, ja wrzucam odcinki zawsze w piątek o 15, ale no, jest środa, tak więc żeby nie było, że jest to w piątek, a ja powiem dzisiejszej aktualizacji i ktoś sobie pomyśli, ale dzisiaj jest piątek, a nie środa, tak więc od razu wytłumaczyłam. Myślę, że tak mogę zostać ubrana. Może się troszkę przebiorę. Dobra, pojedziemy i się przebiorę. Ogólnie bardzo lubię grać i nagrywać, ale czasem mnie to trochę krępuje, jak coś źle powiem. Ale no dobra. Za często mówię ale, sorry. Boże. Nie wiem, nie podobają mi się aż tak bardzo te. Albo może i są ładne, nie wiem. Nie mam pojęcia. No takie, dobra, zostawię. Tutaj mam mojego Butterfly i ja go dość lubię. Mam jeszcze Snow Angel, ale to powinnam z Honeyem za... Nie wiem, ten Honey też jest dość spoko, jakby nie jest takiej... Na ten moment moim ulubionym koniem jest Honey, właśnie, tak naprawdę. I nie Potato Ninja, ciebie to zakryje Honey i Magic. Może jeszcze jest jakiś jeden taki fajny. Ale ubiorę się dzisiaj na tęczowo. Tutaj pojadę sobie C, B, B, X. Czekaj, bo coś tam powiedzieli, że jak coś zrobię... Aha, dobra. C, B. Tutaj wszystko zdejmuję i teraz mam pytanie. To są te tanie, a to są... To który koń ma teraz, to nie chcę się teraz szukać. Dobra, wiem. Po prostu pojadę o tak. Ja wiem, pewnie Honey ma. I to są początkujących. I to są dla początkujących, tak więc... No złaś. Na razie sobie pojadę szybko do tego Honey. Do miotka. Tutaj nie, tutaj nie. I on jest chyba tak ostatni. I on musi mieć te podkowy. Jak nie on, to nie mam pojęcia jaki koń. C. No. B. On zawsze ma te podkowy. O nie, o nie, o nie, opuściłam stajnię. Dobra. O Jezu. Ktoś ma tego konika tutaj. Ktoś tutaj stoi. Ej, on ma spoko. Ej, spoko on wygląda. Chwila, bo ja tak to pokazałam. Ej, ładnie. Napiszę jej, że piękny koń. Piękny konik.
Tak, ty tutaj, jak ona się nazywa? Tej. W ogóle fajnie jest ubrana. Dobra, napisałem jej, że piękny konik i myślę, że to wystarczy. Bo jeżeli mi nie odpisuje, to albo nie gra, albo coś tam się jej loguje. No nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wnikam tak bardziej. Chwila, to teraz C. On ma zwykłe, tak? Tak. Idę odłożyć i wydaje mi się, że po prostu zostanę w tym już tak, że w tym niebieskim, albo sobie po prostu na szarego ubiorę. Ale czekaj, on w końcu jaki jest? On jest chyba tak, ona jest taka chyba piękna, coś mi się tak wydaje. Tak, ona była mega piękna i dlatego ją kupiłam. Dobra. Zejdę. No złaś, Jezu. Dobra. Ja się szykuję, to będzie w przyspieszeniu, tak więc zaczynamy. Ja już jestem ubrana, jak widać ubrałam się na szaro. Ojeju. Dobra, w takim razie teraz zobaczymy sobie te konie. Ja będę jechać i może będę coś tam mówić, nie wiem, albo po prostu wyciszę i dodam podkład muzyczny. A w sumie to jest tutaj. <laughs> Hahaha. Dobra, mam tutaj ten portal. Wchodzę do twierdzy i jestem bardzo ciekawa tych nowych koni. Tutaj chyba właśnie tutaj Jasper chce mi powiedzieć. Dobra, się zerknij na kocią magazyn stajnie i cokolwiek chce, tylko też. Nie umiem tych atrakcji jakoś. O, ktoś sobie kupił ten zestaw. Oła. Jedziemy zobaczyć te koniki. O, tutaj kolejna rzecz. X. Udręczony, Jezu. Żywa dusza w tym okrut... O, jakie piękny on jest! Tak, mogę porozmawiać akurat. Zły los. Okej, i to tyle. Dzięki. Idę zobaczyć, co się tu dzieje.
X. O, tutaj ten koń, którego ja mam. O, X, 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 chwila, chwila, chwila. Nie! No nie! Ja nie chcę tego wyścigu. O Boże. Nie, nie, nie. Dobra, powrót w bezpieczne miejsce. O, tutaj jest klejnot. Tutaj był. Chwila P. A w sumie może sobie biegać. Czekaj, w którą ja jadę stronę? Nie! O, dobrze, że ja się cofnęłam. F to był F. Ja się nie umiem się o ten. No, no tak. Tutaj daję X, E, E. O, dobra, zebrałam. Nie wiem, czy to... O Jezu, wróżka. Co? Wiedźma, nie wróżka. I'm so sorry. <laughs> Nie no. Sorry. Ogólnie jadę tutaj do... Nie, tu nie jest stajnia. Źle, źle, źle. Ej, dlaczego to lewituje? Ja chcę tam do góry jechać. Nie wiem, na razie nie będę tam jechała. Chcę pojechać, zobaczyć konie i to nie jest tutaj. To jest tutaj. I chyba te konie tutaj będą, mam nadzieję. Tak, są tutaj te dwa. Tak widzę, że dużo ludzi jest. Okej. Najważniejsze? Tak szczerze, trochę nudne. Spodziewałam się, że będzie coś ładniejszego. Ale to jest fajne, że tutaj ma tak... Jakby faktycznie był tym konikiem zabawkowym. Tutaj zobacz. Ładnie kusuje, tylko trochę mu tu tak śmiesznie noga lata. Galop. Nie, no coś mnie tutaj boli, jak on tak zgina tą nogę. Tak tutaj podchodzi mu. To może na kusie będzie łatwiej. O, tutaj tak. Tak śmiesznie. No dobra, może tak musi, nie wiem. Cwał jest jakby też okej. Szybki cwał jest spoko. Czekaj. A to nie jest... Ej, on wygląda mi na Mustanga też... Znaczy może nie jest, a jeżeli nie jest, to przepraszam. Szczuczkę. Nie umiem. Szczuczkę też ma podobną, ładną. Ej, aha, to ten, dobra. Sorry. Ten jest spoko i teraz jestem bardzo ciekawa tego, bo on ogólnie mi się podoba, jest mega ładny, ale tamten chyba mi się nawet bardziej podoba. Te włosy są ładne i uwaga, będzie siwy jakiś. Fuj, tak szczerze, to już tamten był ładniejszy. Dobra, patrzymy na kroki, czy tak samo będzie robił.
Ej, on nie ma aż takiego dużego odczucia tutaj, że mu tak się śmiesznie rusza. Galop ładny, Dark Core, tutaj C. Szybki cwał. Sztuczka. To też jest taki jakby Mustang. Ej, tak szczerze, mogliby się... Sorry, że tak powiem, ale mogliby się bardziej postarać. Ten jest o wiele ładniejszy. Ale jeszcze tu jest chyba jeden. Tak mi się wydaje, nie jestem pewna, bo powiedzieli... Dziewczyno, źle wybrałaś, ten jest ładniejszy. Ja chcę zobaczyć, jak oni to wybierają, bo tak naprawdę to ja mogę zbierać na niego, bo jest moim zdaniem 100 razy ładniejszy. No, jest naprawdę mega ładny. Nie powiedziałabym, że mi się bardziej podoba tamten, ale... że jest tamten gorszy, ale ten mi się bardziej podoba. I też ogólnie chodzi mi o zmianę jakby... Przepraszam, chodzi mi też o zmianę tego, przemianę na jakby naturalnego, bo jest ten naturalny i jest ten jakby magiczny. Tylko imię ma trochę trudne do wymówienia. I bym nazwała tak, żeby było normalnie. Albo wylosuję i zobaczę, jakie są. Wróć. Candy Core. Chwila, chwila, chwila. Jakbym chciała tego kupić. Nie wiem, może niektóre osoby wiedzą już. Dark Core, proszę. Dark Core. Ja go muszę kupić, bo jest piękny. Jezu, jak papier teraz wygląda, jak tak się... No nieważne. Jest piękny. Jakby ja wiem, że ja przed chwilą mówiłam, że tamten jest ładniejszy, ale mam zmienny nastrój. I to by był wałaszek i by był nieśmiertelny, bo jest magiczny. Wszystkie chyba magiczne są nieśmiertelne. Nie wiem, ale mega ładny. Tak więc wyłączam, nie mogę się tak cieszyć, bo nie mam tyle pieniążków. Mam 574. O Jezu, przepraszam. I zbieram na razie na tego. Na tego, na tego, na tego, na tego. Bo ta przemiana mi się mega podoba. Ale nie wiem, jaka to jest sztuczka. Bo tu chyba nie ma sztuczki. O, jest! Westernowy.
A ja nie mam podobnego konia, w sensie takiego po przemianie, bo mi się wydaje, że mam. I ten jest też fajny. I on mi się chyba... Tylko że ten nie ma... Też ma. Ej, jakby... Co? Ale tamten jest bardziej taki... Ale ten jest bardziej halloweenowy. Nie wiem, czy tamten jest halloweenowy. No trochę jest, ale... Najbardziej halloweenowy, tutaj są po przemianie, ale ja mniej więcej wiem. Jest... Co to jest? Aha, to ten mi tak średnio. Akurat tego nie znałam, tak szczerze. Ten może nie, ale jest mega też ładny. Ten? Gdzie to jest? To są... Nie, nie ten. Jezu, ten taki bardziej na jesień. Ten nie, a mam go w ogóle. Jezu, nie tego miałem kliknąć. Ten też nie. Ten chyba mi najbardziej jest halloweenowy. Ładniutki, taki spokojny. I fajne jest to, bo widać mu ten. Ale bardziej bym wolała, tak szczerze, żeby on był taki szary, a nie taki czarny. Może będzie filmik z kupowania konia. Muszę jeszcze troszeczkę, bo mnie będzie bolał portfel. Portfel, chodzi mi o Starcoinsy, bo 49, a tu mam... Zostanie mi z 20 Starcoinsów. Jeżeli bym miała 1000, to bym od razu go kupowała, albo tamtego drugiego. Jezu, jak oni są piękni na tych koniach! Dobra, jedziemy od nich. Idę zobaczyć tutaj do kotła. Albo nie, bo ja chcę zrobić to zadanie, bo kurde, no nie potrafię. O, to jest ten piękny konik. Ja bardziej mi też zależy, żebym mogła, przepraszam, na zmianie jeździć, tak jak na przykład teraz. Go mam z lata, jakby go mam, no to z lata, z tam z dnia tęczy. No w sensie z miesiąca tęczowego. I mi się nadal podoba, ponieważ ma przemianę. I to nie jest jakby słabe, że jest to magiczny koń, bo macie wtedy dwa konie za tą samą cenę i to mi się właśnie podoba. Następny jest tutaj. Tutaj już nie ma. Jezu, się wystraszyłam, jest jeszcze tu, sorry. Powiedziałam, że tutaj już nie ma, ale jest, więc trochę ten słabo. Teraz tutaj jest do stajni. A dobra, wiem gdzie. Jechałam tam. Byłam tam przed chwilą. Jakby to się wydaje, że to jest daleko, ale na tej mapie mega szybko się podróżuje, że tak powiem. Tutaj stajnia. Byłam tam przed sekundką, więc jakbym zapomniała, to by był problem. Teraz jadę sobie... Nie wiem. Dobra, zrobię to zadanie i wrócę.
Okej, ja już zrobiłam to zadanie. No ja tu... No dobra, dziękuję. Ała, moje gardło. Hejka, ja już zrobiłam to zadanie. Nawet tak niedługo mi to zajęło, ale musiałam znaleźć, gdzie jest właśnie to kolejne miejsce. No. No to tak naprawdę to chyba już kończymy. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, dodania łapeczki w górę. Filmy są w piątki o 15. Bajo!